Dzień dobry. Niedawno nagrałem filmik, na którym pokazuję, jak wymieniam uszkodzony zawór spustowy w spłuczce podtynkowej typu Geberit. Ten film zamieściłem na moim drugim kanale. No i ponieważ cieszył się dość dużym powodzeniem, postanowiłem nagrać kolejny film, może nie całkiem na ten sam temat, bo teraz będę regulował spłuczkę z myślą o tym, że umieszczę go na swoim głównym kanale. Aby dokonać tej regulacji, muszę po prostu ją rozebrać, wyjąć ten zawór spustowy i na nim dopiero jest regulacja tego, jaką ilość wody chcę wpuścić do muszli klozetowej. Zaczniemy od tego, że spłuczka, jak większość spłuczek, ma dwa przyciski. Jeden większy jest po to, aby spuszczać większą porcję wody, ten mniejszy jest po to, aby spuszczać mniejszą porcję wody. Po wymianie tego zaworu ustawiłem wielkość tej porcji wody, no tak po prostu na oko, dlatego że wydawało mi się, że tak będzie dobrze. No niestety moja żona twierdzi cały czas, że ta porcja jest za mała, więc teraz rozbiorę to wszystko i zwiększę, no myślę, że jakieś dwie jednostki, poziom czy porcję tej spuszczanej wody. Tak więc robimy wszystkie czynności tak samo, jakbyśmy coś wymieniali. Trzeba po prostu całą górę zdemontować. Najpierw zdejmuję tą atrapę ozdobną, pokrywę. To jest bardzo proste, bo lekko unosząc do góry odchylamy górę i opuszczamy. Tutaj na dole są sprężynki, które to trzymają. I odkładamy na bok, bo na razie nie będzie to nam potrzebne. Odkręcamy tą ramkę. Te wkręty są przymocowane do takich plastikowych prętów, które mają jeszcze swoją regulację. No ale oczywiście to nie wszystko. Mogłem to zrobić najpierw. Te zatrzaski po prostu trzeba palcem czy wkrętakiem stąd wyciągnąć. I teraz możemy opuścić ramkę niżej i wyjąć ją i odkładamy na bok. Te pręciki możemy już wyjąć. I teraz wyciągamy kolejną ramkę. Ta ramka jest już na zatrzaskach. Jest ona ważna, bo trzyma cały ten mechanizm. Teraz dalej, żeby odkręcić już wąż z wodą, a woda jest pod ciśnieniem, głównego zaworu nie zakręcałem, więc muszę wziąć wkrętak płaski. W środku trzeba po prostu płaskim wkrętakiem zakręcić ten zawór. Tą nakrętkę musimy odkręcić. Ona jest okrągła, ale ją się łatwo odkręca, no tym bardziej jeżeli była niedawno odkręcana. Nie powinno cieknąć. No troszkę poleci, bo wiadomo, woda tutaj jest. Teraz umocuję kamerę z powrotem. Mam nadzieję, że wszystko będzie widać.
No, sobie go tam gdzieś z lewej strony wrzucamy, nic mu się nie stanie. Ten zawór to jest zawór dopływowy, który reguluje do, dopływ wody. Zawór jest na takim plastikowym zatrzasku. Wystarczyło użyć trochę siły. No i można go tam po prostu zostawić. Tam w kącie. Niech on sobie siedzi. A my się zajmiemy tym głównym mechanizmem. Trzeba będzie stąd wyjąć. Wyjmowanie też jest dość łatwe, bo wystarczy to po prostu odpiąć. Tutaj pokażę. To są mechanizmy, które powodują podnoszenie tych niebieskich cięgien. Te niebieskie cięgna są dwa, tak jak te mechanizmy, i one odpowiadają za spuszczanie albo mniejszej porcji wody, albo większej porcji wody. Wypinamy z tyłu niebieski taki zatrzask i wyciągamy cały ten zawór dolotowy. Trzeba go tak troszeczkę bokiem. Właściwie to nawet nie będę go stąd dalej wyciągał, bo po co mam sobie tutaj moczyć? On już trochę się pobrudził. Bierzemy tą prawą stronę. Tutaj mamy takie numerki. On w tej chwili jest między dwunastką a trzynastką, chociaż nie wiem, która to się liczy. I tak jak mówiłem, zrobimy dwie jednostki w dół, między czternastką a piętnastką. Mam nadzieję, że to będzie oznaczało, że tej wody poleci nam więcej. I właściwie teraz wypadałoby tylko to zmontować z powrotem. Czyli wkładamy znowu na dół. Tam na dole jest taki koszyczek. Oczywiście, jeżeli ktoś nie wie jaki, to odsyłam do filmu na tym drugim kanale. No i teraz właściwie wróciłem do punktu wyjścia. Wystarczy to niebieskie z tyłu zatrzasnąć. Tutaj właśnie są te z tyłu zatrzaski. Wkładamy. Przyznam, że no z mojego doświadczenia wynika, że <laughs> z mojego krótkiego doświadczenia, że oczywiście muszę tutaj trafić w te niebieskie plastikowe oczka, prostokątne oczka. Z tyłu mechanizm też musi się zagnieździć w takich otworach, a tu z przodu opiera się, a potem zostanie przyciśnięty z góry tą ramką.
Dlatego ta ramka jest dość ważna. Co teraz zrobimy? Teraz musimy tutaj, i to właśnie chyba trzeba robić jednocześnie, bo i tak ten mechanizm musi być wyciągnięty, no bo muszę teraz tutaj zapiąć. O, może teraz będzie lepiej widać to, czego wtedy nie było widać. Tutaj on wchodzi w taki zatrzask. O właśnie. Jest dokładnie tak, jak trzeba w tej chwili. Ale widzę, że całe te mechanizmy już mi się rozpięły. Także muszę to teraz zrobić razem. Ale to już jest dobrze, bo mam już ten zawór z prawej strony podpięty tak jak trzeba. Celujemy te otwory na cięgnach i jednocześnie o, w otwory w gniazdach. Teraz mi dobrze wyszło. No czasami trzeba troszeczkę pokombinować. Teraz tu jest dobrze. Następna sprawa to wężyk. Wężyk, który niedobrze zakręciłem i on lekko cieknie, ale postaram się już tak, już tak to założyć w tej pozycji, żeby się nie bawić w dokręcanie. No i teraz trzeba nakrętkę tak pokręcić, żeby złapała gwint. A to też nie jest chyba proste. O, chyba poszła. To dobrze. Jak już złapała gwint, to znaczy, że jest dobrze. No jest to okrągła nakrętka. Nie ma tutaj możliwości otwierania tego żadnym kluczem. Zaciskamy do oporu, oczywiście bez przesady, bo może kiedyś trzeba będzie odkręcić. Może za chwilę, jeżeli się okaże, że za mało wyszło tej wody. Już możemy odkręcić zawór, puścić wodę. Oczywiście wkrętak w pogotowiu, gdyby coś się zacięło i trzeba było zamknąć. No i teraz już mogę założyć pierwszą ramkę, która wbrew pozorom jest bardzo ważna, bo ona, tu oczywiście musimy te cięgna włożyć w dziurki, bo ona, tu może będzie widać, tu, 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 palcem pokazuję, ta ramka wskakuje w tą szczelinę i zaciska, przytrzymuje cały ten mechanizm. Ona stabilizuje to wszystko. Teraz kolejna ramka, ta z zatrzaskami, ale na razie ją zakładamy bez zatrzasków. Na zatrzaski mamy jeszcze czas. No właściwie to powinniśmy teraz już, bo możemy to już zrobić, sprawdzić, jak leci woda.
No myślę, że, że to jest to. Jak na jedynkę myślę, że wystarczy. Tak, ciężko jest po jednym spuszczeniu dokładnie to określić, dlatego trzeba poużywać troszeczkę i dopiero wtedy ewentualnie zrobić kolejną poprawkę. No tak jak widać, nie jest to takie trudne. Teraz tak, żeby zamocować kolejną ramkę, musimy włożyć te pręty plastikowe. Ja już z doświadczenia wiem, że gdzieś tak pół centymetra pod poziom glazury, poziom ściany i to działa tak, że się wsuwa i tak jakby rygluje w prawo. O, i tu jest miejsce, gdzie ona już siedzi sztywno. To samo z drugiej strony. Wsuwamy, tak mówię, pół centymetra pod i pstryk. Tego pstryknięcia wtedy nie pokazałem, a to bardzo ważne. I teraz przymocowujemy główną ramkę. Nawet nie wiem, ona się chyba nie da odwrotnie przykręcić, ale trzeba pamiętać, że sprężynki do dołu, ten pręcik sprężynujący, a tutaj po prostu na wkręty. Oczywiście jeżeli, aha, nie ten wkrętak, wkrętak krzyżowy, a też by się dało. Oczywiście jeżeli się okaże, że źle te pręty zamocowaliśmy za płytko, zawsze to można poprawić, nawet nie wykręcając już tej ramki. I teraz pamiętać trzeba oczywiście o tych zatrzaskach, żeby nam te bolce nie wyskakiwały. One jeżeli wyskoczą, to potrafią się zablokować i wtedy będzie naprawdę leciało dużo wody. O. I teraz jeszcze zanim zamknę, pokażę co. Właściwie po założeniu tych bolców te pręty są zablokowane. Kręcąc nimi można regulować, ale tylko regulować odległość do tych przycisków. Należy pamiętać, aby po zakończeniu jakiejś regulacji pozostawić je w takiej pozycji. One mogą być tylko w czterech pozycjach, co dziewięćdziesiąt stopni przekręcane, bo inaczej mogą się tutaj po prostu zablokować i wtedy naprawdę nie będzie to działało dobrze. One muszą tutaj tak być, mają taki jakby dalej przekrój, no, zbliżony do kwadratu. I dlatego yy, regulację tej odległości ja już nie muszę robić, bo to jest dobrze. I teraz ostatnia rzecz, czyli ta ozdobna pokrywka. Najpierw od dołu <laughs> za sprężyny i góra zahacza się na sztywno. I teraz już wszystko jest No myślę, że będzie dobrze. Jeżeli jest za dużo, to trzeba będzie cofnąć jedną jednostkę. Jeżeli za mało, no to jeszcze zwiększyć. Natomiast y, trzeba o tym pamiętać, ile się zmieniło. I to tyle. Jeżeli oczywiście czegoś tu wyraźnie nie pokazałem, a chyba bardziej starałem się ze statywu to robić, to zapraszam również na tamten kanał. Kanał nazywa się Birek. Jest to taki mój bardziej testowy kanał, ale tam pokazywałem, jak wymieniałem tą spłuczkę.